Kim byli Volksgrenadierzy? Otóż były to dywizje powstałe w celu załatania dziur na froncie zachodnim, jak i wschodnim jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. W skład jednej dywizji wchodziły dwa bataliony. Wartość bojowa tych dywizji nie była wysoka, ponieważ w ich skład wchodzili nowicjusze, a uzbrojenie i siła ognia były od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu procent niższe niż w tradycyjnych dywizjach Wehrmachtu. Mimo że z założenia dywizje Volksgrenadierów miały być niemalże w całości uzbrojone w broń automatyczną. Kadra oficerska składała się w większości z oficerów Wehrmachtu, Luftwaffe oraz Kriegsmarine oraz w mniejszym stopniu Waffen S S. Co ciekawe, dywizje Volksgrenadierów podlegały dowództwu Wehrmachtu, ale były wyposażane i dozbrajane przez struktury S S, a nie Wehrmachtu. Słowo Volk, czyli ludowy, miało umocnić morale, jak i uwzględnić charakter jednostek jako lojalnych całkowicie wobec trzeciej Rzeszy.